Nawożenie ustaliliśmy razem z kolegą Wojtkiem Wojcieszkiem na bazie wody oczywiście. Analiza była zrobiona w Skierniewicach. No i ustalona została pożywka na starcie w okresie budowy systemu korzeniowego. Zastosowany był kalcinit plus superba czerwona. Natomiast mniej więcej gdzieś miesiąc po posadzeniu, po ukorzenieniu się, już kiedy truskawka zaczęła wchodzić w okres generatywny, zaproponowaliśmy drugą formę superby zielonej, również z kalcinitem i tak to w tej chwili właściwie jest realizowane. Jeżeli chodzi o uprawę truskawki pod osłonami na ryninie, oczywiście na kokosie czy na innych podłożach, to bazujemy na bazie NPK-ów, czyli jest to superba zielona, superba czerwona, no i oczywiście kalcinit. Do upraw gruntowych mamy propozycje zupełnie inne, przede wszystkim krystalony. W tym roku wprowadziliśmy dwa nowe krystalony do produkcji na gruncie. Chodzi tu o krystalon Vega i Gena, szczególnie polecany w tych rejonach, gdzie jest bardzo duża zawartość wapnia, magnezu. To właśnie te dwa nawozy są polecane do uprawy właśnie tej truskawki i w takich rejonach, gdzie tak jak powiedziałem, jest problem z dużą ilością wapnia, a jak duża ilość wapnia, to problemy z pobieraniem fosforu. I właśnie tutaj fosfor jest w formie polifosforanowej, w tej aktywnej formie, najlepiej przyswajanej przez rośliny i stąd też powiedzmy ta propozycja. Ale wracając powiedzmy tutaj do tego spotkania, to właśnie wspólnie z głównym organizatorem podjęliśmy taką decyzję, że od samego początku będziemy pracować na tych naszych NPK-ach, które gwarantują powiedzmy optymalną ilość mikroelementów, a także NPK-u. I oczywiście Superba Zielona to jest właściwie produkt, który gwarantuje smak. To mamy zresztą takie doświadczenia nie tylko w uprawie truskawki, ale również w innych uprawach, jak na przykład pomidor, gdzie rzeczywiście stosowanie tego nawozu poprawia i wpływa bardzo korzystnie na smak pomidora, czy tutaj w tym przypadku truskawki.
Czy zaproponowany przez Was program nawożenia to jest drogi program, czy program dostosowany do osiąganych plonów?
To jest stosunkowo bardzo niski koszt, jeżeli chodzi o nawożenie, dlatego że w zasadzie pracujemy na bardzo niskim EC. Tutaj EC właściwie podawane to jest od 1,2 do 2 powiedzmy. Przelew na bazie gdzieś koło 2,5 w takich ilościach. Oczywiście to może potwierdzić tutaj Producent, że praktycznie na paru workach nawozu do tego czasu prowadził tą uprawę, czyli w zasadzie trzeba powiedzieć, że koszty nawożenia są naprawdę bardzo minimalną pozycją w ogóle w kosztach.